Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii. Zagrajmy w Diablo 2 Lord of Destruction Paladynem w trybie dla jednego gracza. W poprzednim odcinku przeszliśmy sobie przez płaskowyż Arreat, aby dojść do kryształowego przejścia, które w tym odcinku będziemy eksplorować. Co jeszcze się zmieniło? Najemnik ma jeszcze lepszą zbroję, nie 450, tylko widzicie teraz 570. To jest zwykła starożytna zbroja, tylko że ze zwiększoną obroną o 144%. Ja bym wolał, żeby zwiększona była o 299 na przykład, 279, żeby o wiele więcej niż teraz. Nadal chcemy lepszą, przynajmniej te 700-800 obrony, takie na Nightmare by wystarczyło i na Hell. Obrony w tej chwili najemnik ma 4400, natomiast ja mam ile? 1800? Czekajcie, bez tarczy. Ja mam w tej chwili 3333 ładnie. Najemnik ma nadal 4400, bo nie... Chodź najemnik bliżej do mnie. Teraz ma ile? Tyle samo 4400. Więc nie wiem, czy na niego aura nie działa. Mocniej na twoją tarczę. Aha, tylko moją tarczę najemnik nie zyskuje niestety. Kiepsko, ale zawsze coś. Więc tak, idziemy teraz sobie do tej lokacji. Odkrywamy. Zobaczymy, ile najpierw całą to, może jeszcze później zamarzniętą rzekę się uda. Duchy, nie pamiętam, żeby tu duchy były, ale spokojnie. Coś się dzieje, coś się dzieje, trzeba na chwilę wrócić stąd najemnik. Odreagujmy całą sytuację. Silni są ci duchy, te duchy. Wysysają manę i wszystko. Dobrze, że ja mam coś, czekajcie. No silni są, widzicie. Nie wiedziałem, że tu duchy jeszcze mogą być. I to na Nightmare. Nigdy jeszcze mi się to nie zdarzyło. Ale fajnie, nowe i nie z tej strony, co zawsze przejście. To może być ciekawie na tej lokacji. Miksturki, jedna miksturka, patrzcie, ile już życia zostało, tylko tyle. Niestety. Zbliżamy się, kolejne duchy, one są silne. Chociaż żadnych obrażeń mi na razie nie zadają, co jest dziwne. Czyli to musiały być sukkuby, które mi zadawały. Okej, tu tylko mana wypadła. Często z tych duchów lecą albo miksturki, albo zwoje, albo talizmany. Najczęściej badające z nich przedmioty. Zimno tylko wygląda, bo i tak nie potrzebuję tego zimna. I tak już tą klątwą zostało zniesiony pozytywny efekt kapliczki. To jest bitewny topór. Teraz w tą stronę kolejne duchy.
O, coś się stało z bronią czy z pancerzem. Słychać, że traci wytrzymałość. Szmaragd bez skazy też bierzemy. Mieliśmy porządek w skrzyni zrobić, ale to w tym odcinku. O rany, czekajcie, cofajmy się, bo tu są jeszcze węże. Ja nie chcę z nimi mieć do czynienia. Patrzcie, co się tu dzieje. Parody trzeba zwiewać. Jeszcze węże do tego wszystkiego. Ja nie mogę, to co na Helu będzie. Już się boję. Wrócimy sobie po miksturki i zobaczymy zbroję, zrobimy porządek w skrzyni. Bo mamy te runy i nam to wszystko przeszkadza. Z naciskiem na runki. Runki Ral. Ile mamy runek Ral? Tu nie mamy żadnej. Co się stało z runkami Ral? Jest jedna. Ralor Tala. I tak dostaniemy jeszcze na Helu kolejną. Tego. Rala zostawimy. Tala. Tala mamy dwa. Ralor Tal jeden, drugi będzie. Tu jeszcze bronie drzewcowe inne. Tal. Dwa tale. To też byśmy Tala zostawili Orta. Orta tylko na Ralor Talu hełmy czy slotowe. Nie, Orta nawet nie trzeba. Więc ortów mamy. Dwa orta można wywalić, wszystko inne bym jednak zostawił. Plus jeszcze te kamyczki bym zostawił, gdzie ja bym to mieścił, to nie wiem. To jest to. Czekajcie. Zaryzykuję i tego chwanina wywalę, bo nie mamy miejsca. Chociaż zbroja, a sama sobie zbroja by była lepsza, nawet jakby nie dawała nam zestawu. Pas chwanina wyrzucimy sobie w tym momencie. Tala sobie wyrzucimy. Nie. Tala zostawimy, to zostawimy. Możemy wyrzucić tira. Tir, tir, tir. Tak, tira możemy wyrzucić przynajmniej jak mamy jednego albo dwa. Ile mamy tu tirów? 0 to nie możemy wyrzucić tira. Też powinien gdzieś tu być. To wyrzucamy. Tala i... Tala wyrzucamy? Ja chciałem chyba orta wyrzucić. Tak, wyrzucamy orta. I pas chwanina, o ten.
Czy mogę ci pomóc?
Wyrzucamy i to. I to. Zobaczymy, co ma dalej. A, to to, co mu wyrzuciłem, to wiem. Nic ciekawego niestety nie ma. Kasa do skrzyni. Deponacja coraz mniej miejsca niestety. Ale nie jest aż tak źle. Dobra, wracamy z powrotem. Tam była naprawdę walka stulecia. Portale 17, dobrze. Chodźcie tutaj pojedynczo. Sugus jeden ten, jeden ten. I damy radę. Teraz myślę wytrzymamy. Oczywiście to bossowie, dlatego mi obrażenia jakieś tam zadają. Powoli, co to jest? Dziki hełm, chyba trzeciopoziomowy. Chyba tak.
Walimy wszystko, najemnik przyjmuje obrażenia na siebie. Ja mu daję miksturki, chociaż silni są. Oko księżyca, wyjątkowa siła zaklęty zimno, no właśnie o to chodzi. Najemnik HP, miksturkę dostanie. Bijemy, bijemy. I bardzo dobrze. Co to jest wielki miecz? Wielki miecz, złoty. Kurczę, ja bym wolał, żeby cokolwiek innego, na przykład, o, jakby wylosował taki złoty ostrzy wymiarów, czy jeszcze wyższopoziomowy, ale by było super, ale taki to mi nie jest potrzebny. Nie wiem, czy na przykład coś innego, no ale wielki miecz jako broń, nawet to złote bojowe berło drugopoziomowe lub złoty sejmitar drugo-trzeciopoziomowy. Wielki miecz. Od razu wrócimy do miasta, zobaczymy, co też to jest. U Deckarda Kane'a zidentyfikujemy, zobaczycie. Najlepsza broń z obrażeniami na normalu. Oczywiście dwuręczna. W przeliczeniu na jednoręczne to są lepsze, ale sama w sobie ta jest najlepsza. Coś takiego widzicie? 84, 10 do siły, ale słabe jakieś strasznie jest. Nadal idziemy do Larzuka, ciągle będziemy patrzeć, czy on nie ma jakiegoś lepszego pancerza lub pasu. Pasa. 112, 115, 246. To jest ciekawe, 301 i 34 do życia. Też mała obrona, ale nic nie poradzę. 34 do życia. Ja bym zamienił to zbroję właśnie na to. Obrona by nieznacznie spadła, ale życia byśmy zyskali 28, to jest 34. Naładowalibyśmy tego wszystkiego. Zimno oczywiście na hel by się przydały te rzeczy. A i tak na helu to Nefluma sobie zrobimy za jakiś czas, więc możemy sobie na chwilę dać tą zbrojkę. Jak wypadnie nam. Później wyżej najemnik, chociaż najemnik nie, ale trzeba jakoś to zyskać. A ona dwuslotowa jest, tak? Wolałbym 3, ale 34 jest fajna zbrojka, więc sobie zmieniamy zbrojkę. Dorzucamy sobie życie. Wolałbym te najlepsze kamienie, bo i tak. To hełmu nie dorzucę, chyba że jeden. Nie mogę transportować dwóch. 31, 38, niewielka różnica. 38, 72, 31 teraz. Nie wiem, czy nie czekamy na lepszego. Dobra, tam wrzucimy 31, jakoś się zawsze wymyśli. Ile? 103 życia dodatkowego, fajnie. Przynajmniej coś jest tutaj, zbytnio nic mi fajnego nie dodaje, poza odpornością, ale tak jak mówiłem, wyklarujemy to sobie. Troszkę więcej życia. 1112, fajnie moja postać wygląda. Sprzedajemy tą zbrojkę za 30 tysięcy.
I mamy na razie dość. Wyczyściliśmy to wszystko, życie, życie, życie. Teraz sobie możemy przerzucić te miksturki. To są tale. Na osobne, na osobne. Tale tutaj. A nie, tak się nie uda na osobne. Sobie jednak tą biżuterię wyrzucę, żebym nie miał problemu. Tak i tak. Jeszcze jeden o ten. Robię sobie tak, o, że można jeszcze najwyżej coś sobie wrzucić tutaj. No i co, wracamy. Bardzo ładnie, że wydropiliśmy coś takiego. Użyliśmy sobie przynajmniej tego. Chodzi o to zbroję, ten był słaby miecz. Oczywiście bardzo słaby, nawet jak na normal. I to na legendę, no to jaka to beznadzieja. Idziemy żmijoszpony. Wypadł nam talizman, który weźmiemy oczywiście. Wielki talizman bierzemy. Bez skrupułów. Ta lokacja może być duża, więc tak myślę, że jeden odcinek w zupełności wystarczy na to. I następną lokację w następnym byśmy sobie przeszli. Patrzcie, jak nas atakują. Nie wiem, czy to czysta magia, czy to jakie to obrażenia są. Najemnik oczywiście dostaje miksturki, żeby nie padł. O, silni są, widzicie. Czysta magia, ale i tak ich ataki nie są aż takie silne jak tych szamanek. Pustych istot naprawdę, czy wyzwolicieli, to naprawdę było strasznie mocne. Mamy teraz 1200, chcemy życia do końca tego aktu uzyskać. Najemnik dostaje miksturki, ja też dwie. Najemnik nie padnij, nie padnij, nie padnij, dostajesz tyle miksturek. Ja padnę zaraz, ja padnę zaraz, no i niestety najemnik padł. Strasznie trudno to było, wiecie, wszystkie miksturki padły, a to nawet bossów nie było. Trzeba kupić sobie miksturki. Nadal zbieramy kasę. Ogień 14, dziki hełm, to mi się przyda. Jeszcze można hel, tylko gdzie ja to upchnę? Może do kostki? Czekajcie. Sprawdzę, czy by się zmieściło. O tak by było lepiej w sumie. Czy nawet o tak, o. Co ja chcę? A dziki hełm mogę wziąć, bo ja przecież trzeba mi kasę. Quelkek.
Miłego dnia.
Najemnik 27 tysięcy. O, trzeba jednak kasę zbierać, teraz mamy jej za mało. A wracamy się z powrotem, nawet bossa nie było, nie wiem dlaczego tak ci najemnik HP wyparowało. Złowroga tarcza też mogę wziąć, też jakaś kaska będzie. Dziki hełm. Taki o, eteryczny, ale też może być dużo warty. Umiejętności o, ma? Nie ma. Może być mało warte, ale i tak weźmiemy złowroga tarcza, także mi trzeba kaski. Kaski teraz. Kupnie tych drogich zbroi. Nie ma kaski. O Ignarda, najemnik Patia też padł, widzicie, w pewnym momencie, ale było ostro.
Ostro było, ale się skończyło. Żałuję, że ta zbroja nie miała 3 slotów, jeszcze jakiejś zwiększonej obrony i zwiększonego życia. To by w ogóle było super. Maganie to na 170 siły, czyli na tą drugopoziomową starożytną. Jak ona się tam nazywa. Doświadczenie. Przyda się. Truchtamy teraz w tą stronę. Boję się wszystkiego. Powoli, powoli, powoli. Te to są łatwe, tylko chcę... Patrzcie, tu nie ma żadnego bossa. Rzucę się tutaj. I damy radę. W tym odcinku jeszcze tu nie pójdziemy jednak. Wszyscy, wszyscy. Pełne wzmocnienie, niezwykłe życie, życie. Pełne wzmocnienie, życie i jest dobrze. Kluczyk nie jest potrzebny, już nie zbieram kluczy, bo nie mam miejsca poza tym. Teraz duchy. Padły duchy, teraz tutaj. Kolejne duchy. O, dużo tych duchów jest. Może mnie aż tak szybko nie zjedzą.
Nie mogę nieść nic więcej.
Padły szybko, rubin ze skazą, nie i tak słaby, nawet do sprzedaży. Co najmniej zwykłe kamienie, tak jak już mówiłem. Coś tu jeszcze jest? Nie, już nic nie ma z tej strony. Ale może z tej by coś było? O, żmijoszpony. Tutaj żmijoszpony, to dziwne. Tam już wszystko przeszliśmy, teraz dół. 15 minut jeszcze z 10 i koniec odcinka. Czy nawet mniej, ale wątpię. Chciałem, żeby te odcinki były w miarę wymiarowe z czasem. To są czempioni czy bossowie? Czempioni to łatwi tam. Oj, tu boss! Uciekaj, uciekaj, patrzcie, jacy silni. Stąd uciekać i najemnik musi stąd uciekać. Tu nikogo nie ma, więc tu możemy sobie uciekać. Chodź, najemnik, tam jest ciężko. Powoli, powoli.
Jestem przeciążony.
Powoli powinieneś ich sprowadzać, najemnik. O, tu jest coś, Sugus, ale ci to słabi. Runka Tir, nie, niepotrzebna mi już. Aura zamrażająca, już nie ma tej aury. Zaraz może minie, o szybko nawet minęła, spodziewam się, że dłużej będzie trzymała.
Przeciążony.
Miksturki później, dopiero po walce sobie uzupełnimy.
Okej, co tam jest? Co tam jest więcej? Jedyneczka oczywiście. I wystarczy, nie mogę w niego trafić. Dobra, udało się trafić. Tego też. Aha, bym wziął sobie jeszcze to złowroga tarcza. Mam jeszcze tu ciekawe rzeczy do sprzedaży, więc na razie wejdziemy i wrócimy. Handel. Może być handel, bo i tak tego identyfikować nie trzeba. 3000, no jaka mała kasa. Może z tego będzie coś więcej. 6000 też mało, ale zawsze coś. Ziarnko do ziarnka i będzie majątek. Zobaczymy, jakie zbroje ma ciekawe on, czyli Larzuk. Trzeba później będzie na Helu zrobić uporządkowanie w tych talizmanach.
Czy mogę ci pomóc?
129, 108, 105, 132, tu dwa sloty, ale bez niczego. 225, no nie ma lepszej zbroi, tu są dwa sloty, ale też bez niczego. 92 obrona, ale tu mamy jeszcze odporność na ogień. Się przyda na hel, bo ogień jest bardzo rozpowszechniony. Po co mam deponować takie słabe? Wracamy się. Jest bojowy kapelusz, chyba. To jest? Bojowe rękawiczki też mogą być cenne. Wracamy tu po miksturki wzmocnienia. Bierzemy wszystko. I wracamy. Tędy idziemy teraz. A czekajcie, bo tarcza przestała działać od razu gorzej. Teraz lepiej już. Runka Eth, niepotrzebna żadna runka Eth. Może się cofniemy, żeby tak nie na wszyscy naraz, albo dobra, damy radę, chociaż teraz ich coraz mniejsza ilość jest, najmniej dostaję miksturkę, żeby nie padł. Wytrzymasz. Wszyscy życie, życie. Tutaj nic nie ma niżej. Teraz do góry. I są sukkubusy, teraz duchy. No co się dzieje, że tak duchy jadą? Czy to sukkubusy są? Właśnie nie wiem. Idziemy dalej, dalej, zaraz level 62. Najemnik tak samo. Powoli, powoli, teraz dalej i dalej. O, ja się boję tej urny. Odpalę ją, jak tylko wyczyścimy teren. Mogą ten nawet minotaury z toporami przyjść, a to będzie naprawdę ciężkie. Okej, lodowy trakt tu mamy. Na wszelki wypadek kliknę tak. Tak. Co to jest? Spodziewam się czegoś mocnego, a tu jakiś słabeusz mi wypełzł.
I kolejna miksturka, dobra. Teraz idziemy w tamtą stronę. Teraz skrzynka, to nie ta, urna. Możemy być bezpieczni. Okej, dostał. Teraz dalej. Powoli, powoli. Najemnik, uważaj, uważaj, czekajcie, ja się cofnę. Bo najemnik padnie mi. Miksturkę dostanie, żeby sobie zregenerować HP, jak ja też dostanę. I teraz dopiero atak. Chociaż może by jeszcze się wycofać. Powoli, jeszcze tylko zaraz tak leciutko, teraz już do ataku przystąpimy. Najemnik miksturka. Może wytrzymasz? Nie ma bossów tych żmijoszponów, a są silni jak nie wiem. Mniejszy talizman, wykonywać z demonicznej skóry rękawice. Nie zmieszczą się niestety. To wrócimy się do miasta. Czemu klikam, klikam portal i nie mogę go otworzyć? O, teraz się udało. Do Deckarda Kane'a oczywiście. Troszkę odcinek potrwa. Deckard Cain.
Miłego dnia życzę.
Dziękuję, Deckardzie.
Pozdrowienia.
Pozdrowienia, dobra. Jeden do zręczności, bardzo słabe. Tu rękawiczki. Rękawiczki 20 tysięcy, bardzo fajnie. No i tak, teraz sobie zdeponujemy do skrzynki. Pójdziemy do Larzuka, może ma coś ciekawego. Troszkę więcej kasy i tak bardzo mało.
Dobrego wieczora.
Raz znowu do fulla zbieramy, o ile jest to możliwe. Taka zbroja, 2 sloty, 22 życia, to ja miałem 31, czyli lepszą. 204, 300. I nic ciekawego nie ma. Z powrotem teraz idziemy.
Nie mogę więcej.
Wykonywane z rekiniej skóry rękawice oczywiście bierzemy tutaj. Teraz dalej. Zwykły sukkubus. Żaden problem dla mnie. Oni są bardzo łatwi. Teraz tutaj ducha, to nawet nie bossowie szybko padli, widzicie? Jeszcze szybciej niż doszli, padli już. Punkt nawigacyjny kryształowego przejścia, pięknie. A tu nic nie ma, tylko dwa słoje. Chyba trzy, bo tu jeszcze jeden był. Nie, nie ma.
Żmijoszpon. Jakoś się jeszcze znalazł. Tutaj chyba już nic nie ma zresztą. Ale się przejdziemy do przejścia na zlodowaciałą wyżynę. Zamarzniętą rzekę właściwie. O, tu też jest silno, ale nie aż tak. Powinniśmy dać radę sobie z nimi. Jak te błyski będzie, co tam będzie później, czyli na tej właśnie zamarzniętej rzece. Może być ciężko. Wypadł nam klejnot w oprawie, bierzemy. I tam truchtamy do tego przejścia. Akurat idealny czas odcinka, jeszcze się troszkę przedłuży. Ale chcę przejść do tej... na tą lokację, którą będziemy eksplorować w następnym odcinku, bo ona jest długa i nie chcę przedłużać specjalnie. Tam już czempionów wyczesaliśmy, nie ma problemu. Ta pika nam zniknęła, czyli tu przedmioty jednak znikają. Nie wiedziałem, że na jednym graczu. Dziwna sprawa. Nad zamarzniętą rzekę przejście. Tu wszystko mamy. Czekajcie, byśmy sobie zmienili jeszcze układ ekwipunku. Czyli coś takiego, tak i... O tak, trzeba na pewno tych mikstur troszkę lepszych. No i teraz moglibyśmy zakończyć odcinek. A więc myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!